Funny Game. Dzień dobry, w dzisiejszym odcinku drugiej części misji o nazwie... W misji o nazwie Jednostka Karna. Zanim zaczniemy, to was proszę tutaj o zejście do opisu, bo tam będzie dodany właśnie, jakby to powiedzieć, dodam tam właśnie pewną rzecz, a dokładnie to będzie ta, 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 ta. Ojeju! Oj, szybko. Odwrót. E, a dokładnie widzę, to będzie... E, słuchajcie widzowie, tak dokładnie to będzie właśnie na dole właśnie opisu. Będzie ankieta, czy zagłosujecie w jaką grę. <gasps> Nie macie granatów! Jest! Uratowani. Wiecie, wy nie macie granatów, to szybko. Znaczy, ojeju, ten. Dobra, to tyle było z tego miłego. Teraz trzeba zdobyć jakąś broń, bo chłopy nie mają amunicji. Chłopy biedne są. To może być taka jednostka do zabicia po prostu, żeby po prostu ich stracić jako... Szybko. Zdobywać amunicję. Macie amunicję, żeby wykorzystywać. No, poszliście na pełne, na pewne straty. A, zginęli. Dobra widzowie, zróbmy tak, że podjedziemy tutaj trochę. Ostrzelajmy pierw budynek, bo w budynku się chowają. Wysadź to, jaki... A bo ty tej... A, bo ty nie masz innej amunicji, dobra. Dobra, widzowie, spróbujmy to jakoś wykorzystać i zróbmy tutaj coś. Na pewno trzeba uważać na te skrzynki, bo tu może być... Gdzie poszłeś? Bo w tych skrzynkach mogą być granaty, a wiecie jak się skończy wjechanie w coś, gdzie mogą być granaty. Ej, tutaj ktoś jest, tutaj ktoś jest, dlaczego? To nie może się właśnie dobrze skończyć, bo jak wjedziemy w to, to to wybuchnie, widzowie. Ale przeleciało! Dobra. No strzel to, panie.
No, zabity. Spróbujmy zdobyć tą górkę. Od tyłu wjedziemy, bo tam najmniej strzeże. Tak w ogóle te, te rzeczy weźmiemy sobie i spróbujemy się bronić, bo później tą górkę trzeba bronić. Taka, taka jedna. Dobra. Moi sojusznicy już wchodzą na górę, a ja dopiero wjeżdżam. Znaczy tam wjechałem wcześniej, ale widzicie, jak się to skończyło. Spróbujemy ich uratować. Aleksji pewnie oberwie w tej rundzie i to bardzo mocno. Chodzi podczas obrony te... Oni się wycofują. Dobra. Obstawić pozycję. Dobra, wy tu. Trzeba obstawić mi miejsca do ochrony. To będzie ważne. A oni... Czy nie? Oni mają wyjść.
Soldiers, bring artillery, vehicles and munitions to the hill. Take anything you can find. We must prepare to counterattack.
Wy tutaj wsiadajcie, a wy tutaj. Mamy czas, żeby zabezpieczyć wzgórza, więc spróbujmy to jakoś zrobić. E, wchodźcie tu. Wy tego te, to przyjmijcie. Wy pójdźcie po to działo. Mm. Wy też byście poszli. Ojej, mam telefon tutaj, żeby mi nie spadł. Wy też pójść, pójdźcie po te słabsze działo. I wy po ostatnie działo pójdźcie. Czyli to lepsze. E, kto tam jeszcze nam został? A, to są nasi... Dobra.
Enemy aircraft! It's going to attack!
Ciekawe, co się stało z Aleksim, bo... Oj! Leci. Leci, ostrzelaj mi go. Coś to strzela? To samolot lata. A, ty nie możesz się ruszyć, zapomniałem. Chłopie, ty przecież jesteś sam. Nikt tego nie ostrzela? Ostrzelać mi to. On zbombarduje to.
Ło! Dobra. Gość oberwał mocno. Dobra. I teraz tak. Ty tutaj. Y, ty tutaj. Albo to tutaj powinno być, a to weźmiemy bardziej po tej stronie, bo tu jest mniej chronione. E, to niech wjedzie tutaj. Tylko niech uważa, proszę, na te granaty, które tam rozłożone są. A i nie niszcz tego, proszę. Ten murek jest przydatny. A i zniszczył go trochę. Dobra. I wjedź tu. Dobra, i teraz podzielmy tych ludzi i oni będą na przykład tutaj ostrzeliwać. O, tą, tą pozycję. A wy będziecie tą bronić. I dobra, tu nasze wsparcie tak w ogóle, znaczy wsparcie, to jest po prostu konwój, który mia- mieliśmy właśnie dopilnować, żeby przejechał. No i tak, on będzie tutaj broń, tutaj będzie broniony. Znaczy ma przejechać. My zajęliśmy odpowiednie pozycje, w ogóle, ojeju, czy się nagrywa? Nagrywa się, widzowie, spokojnie. E, właśnie mamy dopilnować do tego, żeby ten konwój przejechał, bo jeżeli nie przejedzie, to będziemy mieć niezbyt ciekawą sytuację. Ja się napiję. A, jeszcze czołgi! Zapomniałem o nich. Przecież one to najlepsze są. Tutaj ich trzeba rozstawić tak dużo, jak możemy. E, tu też. Pojedziecie? Pojedziecie chyba. A, ty się zatrzymasz, bo cię niechcący wcisnę. Tutaj ty pojedź, ty. Ty pojedź tu. A ty pojechałbyś tutaj, bo my, bo my mało czołgów mamy, nie mamy w ogóle po tej stronie. Dobra, i czy nic nie wybuchło? Dobra. Za, za daleko. Dobra. Ważne, że pozycja jest obunkrowana. Mamy też nawet kilku naszych z jednostki karnej. Ale nawet sobie radzi, nawet będziemy mogli sobie poradzić. Dobra, ci będą tam ostrzeliwać, ci stąd. Tutaj będzie można strzelać. Stąd. Stąd będzie można i stąd też. Więc jesteśmy bezpieczni.
Więc trzeba tylko poczekać, aż przyjadą. Mamy tu nawet czas. W ogóle to już takie pozostałości. Nie, dobra, K W, K W jeden jedzie jeszcze. I T trzydzieści cztery. T dwadzieścia sześć tak w ogóle to są. Właśnie zapominałem tej jej nazwy chyba tych małych, jeśli dobrze pamiętam. To są nawet fajne na takie małe. O, karabiny, mogliśmy je wykorzystać. A właśnie, może niech on je wy-, może on niech to... A, nie ma jak, bo jeżeli weźmie, to i tak to się nie obroni, bo nie może tego przenieść, bo dwóch musi być zawsze. Aj. Chciałem, żeby ten chłop, o tutaj, niech będzie. No połóż się. Nim się nie położysz. Co jest z nim? Dobra, to się nie dziwię, jeżeli zginiesz. Masz tutaj, jak najbliżej będzie. Rzucisz szybkiego granata, jeżeli już. Jesteś jednostką karną, przypominam. W ogóle ci zostali. Ej, chodźcie tu. A, ten czołg nie jest sprawny. A ktoś w nim jest? Nie, nikogo w nim nie ma. Ale ma też sporo amunicji. Chłopy, ruszcie się. W ogóle wszyscy tacy sami. O, przejechał ostatni. Który to był ten ostatni? Aj, nie zdążyłem. Dobrze, i zaczynają. Szybko. Dobra, szybko zostało to strzelane. To... Ojeju, karabin poleciał gdzieś. Kosmos. Widzicie? O, już wylądował. Pierwszy...
Nie strzelajcie! Tak marnujecie amunicję. Jolone. A, już tamten nie żyje. Tak w ogóle. O, jadą, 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 jadą. Aj, to chyba nie zniszczy. Za słabe jest. Spróbuj. Przynajmniej. Dobra, do przebicia się. Aj! Czołg, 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 czołg. Bądźmy czołgiem. Spróbujmy to zniszczyć. Dobra. Ojeju, tutaj aż tyle? Myślałem, że nie z tej strony aż tyle jeździ. Przejechałem chyba swojego. Dobra, te małe trzeba niszczyć. W ogóle Tomas jakiś dzyndzel walony. Dobra. Tutaj, naszykować się. Dobra. Nietrafiony. Dobra, tu będzie trzeba się nieźle z tej strony obronić, bo... Aj, zniszczył nas. I możesz z tego strzelić? Niby coś może, ale nie do końca. O! Wieżyczkę zniszczył. Ale to ci ciekawe. Nawet jeżeli jest zniszczony, to wieżyczkę zniszczył. Dobra, weź jakieś potrzebne rzeczy i tutaj zajmij pozycję. Ty, wy wejdź, wy stańcie tutaj i próbuj... O! I ostrzeliwujcie wroga. A my tutaj trzeba się bronić. Czemu nie możesz? Czemu nie możesz? Nie! On wjedzie tu. Szybko. Wybuchnie, aj. Ale wybuch. Dobra. Panzery. Podjedźmy. Dobra. I tam też zniszczmy. Ej, tu nasze jakieś jeszcze jadą, widzę. Ej, to trzeba zniszczyć. Szybko, szybko, szybko. Dobra. Uwaga. Uwaga, my tutaj... Dobra, co nam zniszczyli? No w sumie wszystko.
Wy bądźcie tam, pilnujcie. Załogantów musiałem wziąć. Super. Ej. Czemu nie ostrzeliwujesz tego? To, to, to ci zniszczy piechotę, chłop. Bo on nie może. Wiecie, jego lufę jest dziesięć dni, ale za słabe. Szybko. Wykorzystać to. Wykorzystać. O nie. Nie, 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 nie. Dobra, spróbujmy jakoś, bo ten chyba nas przedtem zniszczył. Dobra. Jakoś dało radę. Dobra, broń. No i tu będzie trudno trochę, ale mamy minutę. To jest snajper? W ogóle tutaj. A, ciężarówki przejeżdżają. Nie możecie go strzelać? Tak w ogóle? Tak z ciekawości tylko pytam. Chyba nie, ale dobra. W ogóle patrzcie, jaki tu złom teraz. Ja cię, dwa nasze stracę. Trzy nasze. Cztery. Ile naszych w ogóle? Jeden tylko czołg został. Chodzi ten ciężki. Bo mamy jeszcze jeden mały. A, dostra... Dobra. Ciekawie. Hmm. Dobra, znajdźcie jakieś granaty czy coś, bo się to nam przyda. Daj granatu. Tu do moździerza, ale moździerza nie mamy. Weźcie to, co najpotrzebniejsze. Bo wy macie mało amunicji, widzę. A ty to weź sobie ten karabin. Sobie, o. I zajmij tą pozycję. Będziesz ostrzeli-, będziecie ostrzeliwać. I zostało nam kilka sekund. Czy zaatakują nas przed, za chwilę? O, ostrzeliwują go, ale coś nie trafiają. Coś słabo, marnujecie. Chyba będzie ok. Damy radę chyba. Może spróbujmy strzelić. Nie, no dobra, utrzymaliśmy.
We have checked your data, Lieutenant.
Junior.
A lieutenant already. Do you know what was in the documents you brought?
Not really. I had no time to look at them.
Have a chance now. Pack up, you're coming with me.
No i dobra.
We took the hill and kept our positions in one of the hardest won victories in living memory. We had many wounded among us, but almost all of them were smiling, contrary to regular soldiers, for whom a wound means parting with their platoon and comrades. When a penalized soldier takes an enemy bullet, it's the same as being forgiven, acquitted. A wound means you have washed your crime off with your own blood, and you will once again fight alongside everybody else.
Patrzcie, widzowie, Among Us. Było naz-, ten, nazwa naszej teraz najpopularniejszej gry, zanim to było modne. Widzicie? Jest to napis. Ale tak e, skończyliśmy misję. Ile ten film trwa? No, dwadzieścia minut ma. E, więc ja się z wami żegnam. Tutaj macie mój kanał, tu poprzedni odcinek, a to odcinek preferowany. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć!